Święty Paweł Apostoł jest w dzisiejszym fragmencie poproszony o to, by wypowiedział do ludzi, z którymi się spotyka, słowa zachęty. I co robi święty Paweł w odpowiedzi na tą prośbę? Otóż opowiada historię zbawienia na przykładzie dziejów Izraela. Jak to po kolei Bóg realizował swój plan wobec narodu wybranego, aż po Jezusa. Czyli pokazuje, że Bóg jest wierny. Pokazuje, że Bóg konsekwentnie realizuje swój plan wobec człowieka, że nic Boga nie powstrzymuje przed realizacją swojego przymierza. I jest nam to potrzebne także w naszym życiu duchowym, przypominanie sobie, jak Bóg działał w historii. Najpierw oczywiście w tej historii, którą mamy zapisaną w Słowie Bożym, ale także w historii naszego narodu, w historii naszej rodziny, w mojej osobistej historii, w historii wspólnoty, w której jestem. Jak Bóg działał przez lata, jak był wierny i konsekwentny w udzielaniu swojego błogosławieństwa. My w klasztorze poznańskim mamy ojca Czesława, który ma już prawie 90 lat. 25 lat temu, kiedy wstępowałem do zakonu, ojciec Czesław był moim wychowawcą. Mówimy w zakonie dominikanów magistrem. Wprowadzał mnie w życie zakonne. I on, można powiedzieć, jest w klasztorze taką żywą pamięcią. Chociażby podam taki przykład. Zawsze przed posiłkami czytamy Księgę Zmarłych. To znaczy, kto tego dnia umarł i krótki biogram tego brata. I ojciec Czesław zawsze czyta ten fragment o zmarłych i przeważnie w większości przypadków wspomina, a tak, tego pamiętam, no tak, no Józef był taki właśnie. No i jeszcze czasami dopowiada jakieś zdanie od siebie, czasami żartobliwe, czasami jakieś ubogacające. Rzeczywiście są tacy ludzie, dzięki którym odzyskujemy pamięć. Pamięć o tym, że Bóg działa. Jak ja patrzę na ojca Czesława i myślę sobie, no, że już właśnie te 70 ponad lat jest w zakonie, to myślę sobie, no, czyli można. Czyli można być w tym zakonie tak długo. Przecież ojciec Czesław nie jest, chyba nie ogląda tych komentarzy, ale nie jest jakimś wyjątkowo świętym człowiekiem. Ma też swoje wady i czasami potrafi mnie też ostro wkurzyć. Ale jednak mimo wszystko, kiedy patrzę na niego, to mam jakąś taką większą nadzieję w to, że Bóg rzeczywiście tak jak w jego życiu, tak w moim życiu przeprowadzi konsekwentnie swój plan miłości wobec mnie. Nie tylko dziękujmy Bogu za to, że takich ludzi mamy wokół siebie, ale szukajmy takich momentów spotkań z ludźmi, z historią, w których sami sobie, sami przed sobą udowodnimy, że Bóg jest wierny od początku do końca.
Jezus mówi, że kto przyjmuje tego, kogo On pośle, ten przyjmuje Jego samego, samego Jezusa. Tam dosłownie jest słowo użyte, kto przyjmuje apostoła, ten, który jest posłany, właśnie apostoł, ktoś posłany do głoszenia słowa, staje się drugim Chrystusem. I można na podstawie tego wersetu dojść do całkiem błędnych wniosków, właśnie takich, że jestem taki ważny, bo głoszę Ewangelię, bo jestem drugim Chrystusem. I oczywiście, no ja się aż uśmiecham do tego, bo ta myśl wydaje mi się aż tak paradoksalna, ale myślę, że ta pokusa, zwłaszcza dla tych, którzy głoszą, no to mówię przede wszystkim teraz do siebie, jestem z zakonu kaznodziejskiego, który z założenia ma głosić, że ta pokusa w głębi serca gdzieś jest każdego. I ta Ewangelia przynosi uzdrowienie dla tej pokusy, że ja Ciebie wysyłam w takiej roli, w jakiej ja przyszedłem. Nie jako Pan, nie jako ktoś, kto ma teraz ludziom tłuc różne rzeczy do głowy, tylko przede wszystkim jako ten, który służy. Myślę, że ta Ewangelia jest też takim światełkiem ostrzegawczym dla każdego, kto podejmuje się ważnych rzeczy w Kościele, bo wydaje mi się, że czymś bardzo niezdrowym i złym jest, kiedy pojawia się coś takiego, co nazywamy kultem jednostki. I to może być jakiś duszpasterz, ksiądz, ale też lider wspólnoty, czy nawet ktoś w moim towarzystwie, gdzie dzielimy się jakoś wiarą, kto właśnie rości sobie pretensje do tego, żeby być jakimś liderem. Jezus mówi nie, nie o to chodzi. Kiedy ty chcesz kogoś prowadzić, to najpierw zacznij od tego, że mu służysz, że jesteś tym, który właśnie umywa nogi, jesteś tym, który tylko i wyłącznie jedno chce – doprowadzić tego człowieka do żywej relacji z Bogiem, a nie ze sobą samym. Bo tylko relacja z Bogiem jest życiodajna, a te nasze relacje o tyle są dobre właśnie, o ile pozwolimy, żeby Bóg je ożywiał swoją miłością. Mamy te tendencje właśnie egoistyczne i warto się im przyglądać, warto zaglądać w swoje serce, gdzie ja jestem. Czy jestem nadal sługą, czy już roszczę sobie pretensje do tego, żeby być Panem. Jezus mówi, bądź sługą, bądź jak sługa, wtedy będziesz rzeczywiście wiarygodnie głosił moją Ewangelię.